No siema, jestem Elvisoo, witam was, moi drodzy, bardzo gorąco w kolejnym odcinku na moim kanale, a w tym filmie oficjalnie rozpoczniemy wojnę z Abrą i Maciochem. Bo jak wiecie, Elvisoo po prostu kocha robić pranki, więc w tym odcinku, używając serio ogromnej ilości refili, dość sporej ilości T N T jak na moje standardy oraz sporej ilości lawy, czas najwyższy, aby zrobić na Abrze pranka życia, w którym, uwaga, uwaga, chłop pomyśli, że wojna się rozpoczęła i nawet powiem wam teraz sobie, że zaraz sobie polecimy po tabliczki, uszukujemy sobie informacje i będziemy już normalnie pisali, że wojna się zaczęła, że już go atakujemy i że będziemy go tutaj sobie w tym odcinku totalnie wyjaśniali, że zaczniemy tutaj po prostu, wiecie, całą wyspę rozwalać, żeby w tym filmie Abra dosłownie serio się mega wystraszył i uwierzył, że wojna jest rozpoczęta. A mój plan jest serio bardzo, ale to bardzo prosty. Na samym starcie odcinka, czyli przez jakieś tam pierwsze parę minut sobie ogarniemy serię itemy, żeby w tym filmie być przez Abrę totalnie niezniszczalnym, żeby w tym odcinku on mnie tak bardzo nie mógł tknąć, że chłop będzie sobie myślał, że wow, ten Elvisoo to jest mega, ale to mega mocny, więc, więc sobie tutaj na samym starcie zgarniemy serię jakieś tej itemeczki chociażby zapasowe, że jak mi już ten hełmik padnie, bo jak każdy wie, hełm pada najszybciej, a mój obecnie ma mało życia, to sobie po prostu e, zgarniemy nowy, żeby on sobie myślał, kurde, Elvisoo ma kilka setów, ponad teraz, teraz sobie polecimy po moje potki, które robiłem na moim odcinku wczorajszym, więc w tym filmie jestem serio maksymalnie gotowy na to, aby zrobić na Abrze pranka życia, którego tak rozwali, że chłop totalnie w to nie uwierzy i będzie się bardzo, ale to bardzo tylko, więc według mnie to będzie serio najlepszy prank w historii tej, tej naszej serii i oby taki był, ponieważ mam tutaj obecnie tyle potek, że w ogóle nie ma opcji, aby Abra uwierzył, że ma szansę wygrać ze mną. Jakby zaraz spójrzcie, jak ja mam itemeczkę, mam teraz cały secik na Thornsy trzy, Protection cztery, no może nie mam Unbreakingu, ale spoko, możemy sobie zaraz jeszcze nałożyć tutaj przy okazji, więc spoko, bo mam tu gościu aż ponad stack M-sów, więc w tym filmie teraz zanim jeszcze polecimy, ogarniemy sobie chociażby na dwóch itemeczkach, które się kończą najszybciej, Unbreaking, żeby on tak w tym odcinku nie bardzo nie mógł tknąć, że mu będzie aż przykro, okej? Więc mordo, ogólnie to ci polecam suba i dzwonek, bo jest to bardzo ważne, codzienne odcinki, więc tutaj jest serio suba i dzwonek bardzo ważny, ponadto moje codzienne live o dziewiętnastej tutaj są, więc tutaj po prostu mordo warto być, żeby cię nie ominął tutaj obecnie nic, bo na naszej serii się tutaj dzieje mega dużo i serio warto być na bieżąco, ponieważ tu są ogromne dymy i niedługo naprawdę może się rozpocząć taka prawdziwa wojna. Więc teraz, teraz potrzebujemy ogólnie bookshelfów, które były tego gościa, z tego co się nie mylę. On je tutaj handlował, ten z nimi chyba tutaj był, więc spoko. Jakby wait, gdzie były bookshelfy? To były, więc spoko. Potrzebuję tutaj serio chociażby tych paru książeczek, żeby sobie w tym odcinku tej temeczki maksymalnie ulepszyć, więc teraz cyk i cyk. Z tego co mi się wydaje, Abra ma w tym momencie dokładnie live'ika, jak to nagrywam, więc idealna okazja, żeby chłop jeszcze bardziej był w szoku, bo po prostu wiecie, on tutaj musi jednak w tym samym momencie ogarniać live'a i mnie bić, więc jak, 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 jakby teraz każdy kuma, o co chodzi, że po prostu wiecie, jest ciężej czytać czat jednocześnie i się bić z Elvisem, co nie, więc no według mnie to jest idealna okazja, aby chłop był tak bardzo, wiecie, tak bardzo nieogarnięty w tej sytuacji, żeby nie ma nawet najmniejszej, najbardziej maciupinkiej szansy, żeby w tym odcinku ze mną wygrać. Ale najbardziej ciekawi mnie fakt, czy Abra w ogóle się na to nabierze, ponieważ według mnie jest to taka ogromna szansa, że serio, no może to być intrygujące, wiecie, więc teraz sobie polecimy, tylko ogarniemy tej temeczki. Według mnie najszybciej padają buty oraz e, hełmik. Te itemy są bardziej wytrzymałe, więc to akurat jest, by mówił, że bardziej chill, więc teraz sobie ogarniemy na tym ten Unbreaking, więc tych gościu. Teraz tutaj Te moje budki, błagam, żeby to było tanio, okej, to będzie idealnie dyszka, więc idealnie. Mam już tutaj totalnie najlepsze sety w grze właściwie, jeżeli to sobie ogarniemy, więc mega fajnie. Ponadto moje potki na damage, jeżeli chodzi o jedną potkę, ona, jak masz mordo full zbroję, zabiera ci półtorej serca, czyli właściwie, jak ci walnę kilka potek na raz, to nie ma takiej opcji, aby Abra, no przetrwał to, więc no to może być atak, który będzie taki solidny. Jak ja jeszcze w tym odcinku mówiłem to nieraz i powiem ostatnio, ponieważ to jest takie mocne, że o tym warto mówić, że jestem bardziej niż pewien, że Abra nie ma szans. Też ponadto sobie ogarnąłem refile, moi drodzy, zrobiłem sobie na swojej wyspie normalnie drzewa dębowe, zebrałem je i to w sporej ilości, żeby móc sobie to zdobyć, więc sobie też polecimy po, po, po to golda jeszcze. Ogarniemy sobie dwa refy dodatkowo, żeby serio mieć tutaj maksymalną ilość H P, ponieważ jeszcze nie mam obecnie potek na regenerację oraz na leczenie, szybkie takie, więc sobie ogarniemy tutaj refilki, które i tak zawsze nam ratują tyłeczek, bo uznajmy, że jest jakaś mega tutaj lipa, trzeba było uciekać, nie wiem, nie, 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 nie zdążymy sobie zjeść żarcia tak, żeby się zagenerować, ale refilek nas w tej sytuacji jednak uratuje, więc idealnie. Zaraz sobie to zgarniamy, gościu, i craftujemy normalnie, mam tego już tutaj dziewięć sztuk, jakby to jest tak dużo, że serio, jestem mega ciekawy, jak na to Abra zareaguje, więc teraz tak ogólnie sobie polecimy sobie też jakoś, wiecie co, ogarniemy sobie tutaj czyste E Q, żeby tutaj mieć wszystko serio pod ręką, żeby to nie było jakichś tam śmieci niepotrzebnych, bo można sobie po prostu jakoś rozproszyć, wiecie, o czym mówię. Więc teraz tak, czy ja mam absolutnie teraz to, to potrzebuję wszystko. Mam refile, mamy miecz, który jest w idealnym stanie, mam zapasowy hełmik, budki możemy sobie jeszcze jakieś tutaj wziąć, jakieś tutaj w ogóle będą, coś, coś tu będzie, chyba nic, gościu. Ale właśnie, przecież ja mam swój łuk, który ma, uwaga, uwaga, flame'a, więc tutaj bym mówił, że to jest mega przewaga nad Abrą, więc sobie też teraz polecimy do moich villagerów, ponieważ mam u siebie gostka, który jest łucznikiem, co nie? I on nam za jed... za, czekajcie, za cztery emsy oferuje cały stack strzał, to jest tak dużo, że to jest takie niesamowite, że to aż po prostu myli w głowie, okej? Więc mam tutaj ogólnie łuk na flame, mam, mam tu moje T N T, mam nawet tutaj potki na poisona, czyli na, na, na truciznę, mam moje potki na natychmiastowe obrażenia, więc serio w tym odcinku Abra będzie tak bardzo mnie błagał o, o, o wybaczenie, że gościu, to będzie mega mocne. Ponadto właśnie, musimy sobie jeszcze tylko wziąć jak, jak, jakieś tabliczki, żeby jemu o tym oficjalnie napisać, że jest wojna, więc zaraz sobie zgarniemy moje potki, serio wszystkie już takie bez wyjątku. Tych akurat sobie teraz nie bierzemy, więc trudno, gościu, mam teraz obecnie totalnie całe pełne E Q tych potek, więc jest to mega, ale to mega mocne. Sobie tutaj zrobię miejsce na moje, tutaj wiecie, jakieś tam mo możliwe ewentualnie jakieś tam, wiecie, te tabliczki. Mam tu jakieś drewno, chyba trzeba iść do skrzynki na góry. No i zapas jak zwykle jest, więc teraz gościu wolę, więc teraz sobie wychodzimy. I mam teraz taki mocny dylemat. Czy ja mam tam teraz tak iść po prostu i go atakować tą informacją, ponieważ boję się tego, że czegoś nie wziąłem, jakby, ale czekajcie, nawet sekundkę, mam teraz absolutnie lawę. Okej, mam lawę, tego nie potrzebuję. Mam czterdzieści miliardów potek na, na, na damage'a, którego wyjaśnią w sekundę, gdybym chciał, okej, ponadto mam jeszcze kilka potek na poisona dwójkę, czyli mega mocny efekt. Hełmik zapasowy, mam tutaj nawet enchant na unbreaking, mam T N T, mam, moi drodzy, wszystko, więc oficjalnie sobie tylko teraz e, poczekamy sekundkę i lecimy do niego i normalnie typa będziemy atakowali i uznamy, że rozpoczynamy wojnę na poważnie. A więc oficjalnie lecimy teraz w kierunku Abry, też o to nie wiem, czy wiecie, ale mam swój drugi kanał, czyli Elvisoo Games, który macie w karcie, macie też moje codzienne odcinki z tej serii, więc warto tam też sobie wpaść, oraz mam swojego Instagrama, czyli elvisoo podłoga oficial, link jest w opisie, też tam za każdego followa mega dziękuję.
A my, mordeczki, lecimy teraz na takiej petardzie, lecimy teraz na takiej petardzie, że Abra nie ma najmniejszej szansy, moi drodzy. Chłopco nie ma najmniejszej szansy z Elvisem. On ma tam, widzę, że w ogóle taki typka, ale już go rozwalił, więc spoko. Chłopco nie ma obecnie najmniejszej szansy z tym, aby Elvisa pokonać, mordeczki, więc w mojej opinii chłop po prostu zaraz spadnie. On zaraz się widzę, że tutaj chowa przede mną, więc trudno. Bardzo mi przykro, ale spokojnie, Aberka. Ej, właśnie! Ja mam pomysł, moi drodzy. Ja mam genialny pomysł, żeby, uwaga, uwaga, tak go tutaj na samym starcie nastraszyć. No chodź, Aberka, czy on się mnie aż tak serio boi, że się schował, jakby, Abra, jakby serio? No śmiało, Aberka, chodź do Elvisa i zobaczymy, kto się będzie śmiał ostatni, bo na pewno to będę w tym odcinku wyjątkowo ja. Więc śmiało, nawet tutaj napiszę, oficjalnie rozpoczynamy wojnę. Okej, niech on teraz się boi, niech on teraz wie, co się dzieje, moi drodzy. Okej, wow, wow, on się w ogóle zaczęło grubo, widzę. Ej, tu się zaczęło mega grubo, dobra. Aż mu piszę, żeby to jeszcze wiedział oficjalnie, oficjalnie rozpoczynamy wojnę. Wykrzykniki czterdzieści milionów, lecimy teraz z tym gościem, okej. Śmiała Aberka, no, zobacz informację, bo to jest ważne, bo z tego nawet nie mogę teraz cię bić, typie, więc no serio, co sobie teraz obczaj. Ja to już się szykuję, moi drodzy, na pierwszy atak, którego myślę, że serio bardzo pogrąży. Gościu, czytaj tą, tą informację, to jest mega ważne, typie, typie. Oficjalnie rozpoczynamy wojnę, moi drodzy, więc teraz szybka akcja. No i z gościem lecimy. No i on już w ogóle ucieka, co jest? On już ucieka! Ja, ja dopiero co, co ogłosiłem werdykt, gdzie rozpoczynamy, moi drodzy, ej, serio. On się bardzo wystraszył. On się ewidentnie bardzo musiał wystraszyć Elvisa. Ej, serio, nawet nie mam pojęcia dlaczego, ale spójrzcie, jak on już w ogóle ucieka. Chłop, co się może w ogóle już poddał, wiecie, ej, serio, jakby według mnie on naprawdę jest mega wystraszony, okej. Nie udało mi się, więc trudno, gościu, to jest moja łódka, wypadł stąd szybko, wypadł stąd szybko. Lecimy teraz za nim, moi drodzy, ponieważ w tym odcinku musimy go rozwalić totalnie, żeby on wiedział, że ta wojna to nie są żarty, a w sumie to są żarty, więc tak się śmiesznie złożyło, że jednak wiecie, niby żarty, niby nie, więc mordeczko przykro mi bardzo, ale no już nie masz nawet łódki, widzę, więc voila, lecimy w twoim kierunku, lecimy w twoim kierunku, masz nawet tą potkę, okej, mamy na sekundę, on ma na dłużej, więc idealnie się tutaj złożyło i on już tutaj w ogóle serio, to jest sam, jak, jakby spójrzcie, on teraz myśli, to są pierwsze sekundy wo wojny i on już ucieka, co nie, jakby on już ora, jakby dzięki temu, że mam tyle strzału, to jestem teraz mega bezpieczny, więc ja już tam mega nie boję, w ogóle mam, widzę, że mega cela, wiecie, już tutaj trafiłem dwa razy z rzędu, teraz też trafię, ej, też, wow, jaki mam dzisiaj cel, ej, serio, jestem mega w formie na tą wojnę, moi drodzy, więc bardzo fajnie, ja tylko powiem tyle, że, że mam oczywiście bardzo gorąco polecam suba i dzwonek, no, no serio, żeby być na bieżąco, mam tutaj codzienna live o dziewiętnastej, okej, codzienne tej live'iki gościu są o tej godzinie grany, więc okej, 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 ej, czemu w ogóle ze mną nie walczy, jakby wait a minute, czemu, o, no i w końcu ze mną walczy, no typie, jakby ile można, powiedz mi, ile można było na ciebie czekać, co, nie mam pojęcia, ale chyba zaraz pierwsze T N T poleci na takiego straszaka, co, żeby on wiedział, co się dzieje, moi drodzy, żeby on teraz serio myślał, że to jest wojna i żeby się mega, ale to mega bał, co nie, żeby on nie myślał, że to jest jakiś głupi żart, żeby on teraz serio myślał, potem się tutaj odwala, że to jest prawdziwa wojna, ale on się tak boi, że nawet mnie nie bije, moi drodzy, on się tak bardzo niesamowicie cyka, Że on nawet mnie już nie leje, naprawdę. On nawet mnie już nie leje, to jest mega mocny temat. Chodź tu, chodź tu, Aberka, no chodź śmiało, proszę bardzo, typie. Mamy też oczywiście lawę na twoją wyspę, ale on się musi teraz bać. Ale on się musi teraz bać, spójrzcie, on non stop ora, on nawet się ze mną boi bić, on jest aż tak bardzo wystraszony, jakby spójrzcie, no jak on się cyka, jakby spójrzcie na to. On nawet się mnie boi raz hitnąć. Może podczas tej naszej spinki walnął mnie jakieś kilka, kilka razy, no i w końcu, gościu, dziękuję bardzo, w końcu. Ja sobie tylko tutaj pozwolę zejść refila, żeby ci tutaj gościu rozwalić na totalnym chillku. No i widzicie, on teraz sobie tutaj staka jakiegoś i już zwiewa, jakby spójrzcie, kto jest w ogóle prosty. I nie miałem pojęcia, jakby spójrzcie, on jest tak bardzo na tą wojnę niegotowy, że to jest aż śmieszne. Ej, serio, to jest aż śmieszne, jak on bardzo jest nieprzygotowany i gdyby w tym momencie serio tą wojnę zaczął, to on by ją przegrał w pierwsze minuty, jakby spójrzcie, gdyby on teraz po raz pierwszy po prostu zginął, no to szansy by nie miał zbyt dużej kolega, żeby tą wojnę wygrać, co nie? Masz też tutaj szybko ten, ten efekt, byku, proszę bardzo. Masz tutaj też zaraz kolejny efekcik, proszę bardzo. Okej, okej, okej. Mam też tutaj łódkę, więc szybka akcja. Pójdziemy teraz gościa ze mną, więc szybko lecimy. Mam tu mój łuk, więc sobie od razu strzelam. Jakby mój tutaj strzał już trochę gorszy jest, więc trochę gościu nie fajnie. No to mordo, lecimy, lecimy, co? Więc teraz sobie wbija pierwszy strzał ostrzegawczy i to oczywiście trafiony, ponieważ Elvisoo ma dzisiaj dość mocnego cela do tej łódki, więc bardzo fajnie. Chłopcu tak bardzo nie jest gotowy, że to jest aż śmieszne. Jakby spójrzcie, jak on bardzo nie jest gotowy. Okej, nie trafiłem niestety, więc trudno, ale spokojnie. Zaraz trafimy w niego, tylko musimy zaraz na nim płynąć. Gdzie on teraz mi w ogóle zniknął, co? On tam płynie. On ma chyba te budki szybkie do, do pływania, więc niech mu już będzie. Okej. On tak bardzo się cyka, jakby spójrzcie. Nie masz gościu w ogóle opcji wycofać, serio nie masz takiej w ogóle opcji, żeby mi teraz wiać, więc cyk, oj, nie poszło mi z łuku, bo ja mam, że jest tutaj coraz bardziej ryzykownie, bo moje skillsy <laughs> jednak troszkę tutaj widzę, że nie dają, e, a chyba, że jednak, o widzicie, jednak dają moje skillsy, więc spoko, więc panie kolego, okej, okej, Aberka, stań w miejscu, stań w miejscu, proszę bardzo, trafiłem, nie, no znowu mi się nie udało i mam teraz coraz mniej mikstur, to jest bardzo złe, on teraz w ogóle wchodzi na moją wyspę, to chyba nie jest zbyt dobrą informacją, ale spokojnie, my go już tutaj lejemy, okej, my go tu już mordo lejemy, on tak bardzo, wiecie, on tak bardzo, <gasps> nie! Nie, on tego nie zrobił, nie, nie, on tego nie zrobił, nie ma takiej w ogóle możliwości. On mi właśnie wyjaśnił kozę, moją kochaną kózkę. Całe szczęście, że mam dwie pod wyspą, żeby one w końcu nie wyginęły, co nie? Ale teraz to typie, to masz taką lipę ogromną, że chłopie, on teraz jakoś się wbija w ogóle na agencję, co on teraz tutaj kradnie, to on coś teraz tutaj bierze stąd? Czy on teraz jakoś tutaj kradnie temeczki? Nie wiem, ale aż sobie poobserwuję, okej? Zaraz sobie poobserwuję, co on tu robi. Czy on teraz ukradł Agentixowi T pięćdziesiąt jeden debrisów? Nie gadajcie, jak, jak tak, to jestem w szoku. Jak tak, to jestem po prostu bardzo w szoku, gościu, w ogóle wyjść z tej wyspy, ona nie jest twoja, więc masz tutaj w ogóle typie zakaz wstępu, o to ci chodzi w ogóle, serio, jakby masz zakaz wstępu, więc nawet nie chodzi, jak, jakby teraz tylko spójrzcie, jak on próbuje bić Elwiska, a jak nie może bić Elwiska, no troszkę w sumie przykra berka, troszkę przykra, jak sobie to nawet już nie piszę, sobie zjem refila, ponieważ ja na ten odcinek bardzo, ale to bardzo uszykowałem, jakby jestem tutaj, moi drodzy, tutaj na tą bitwę i wojnę w stu procentach gotowy, że typ tej serio myśli sobie pewnie, że wiecie, że Elvisoo mega, ale to mega prosi uszykował do tego, więc no fajnie, fajnie, teraz mam mało, mało H P, ale spokojnie, ja sobie teraz walnę refilka, albo on ma jeszcze mniej H P, chyba coś mu upadło, wiecie? Chyba mu coś upadło, więc no, fajnie byłoby, gdyby teraz mu to oddać w sumie, wiecie? Bo tu jest jego książka w sumie. Fajnie było, gdybyś się teraz byku wziął spokojnie, ja nie jestem złodziejem, więc, więc tutaj żeby nie było po prostu, bierze ją sobie, to jak mordo, mam ci wyjaśniać czy nie? Czy masz się poddać, czy nie mam pojęcia, jakby szczerze jestem ciekaw, co on teraz zrobi, ale ja już na nim tak bardzo to jakby spójrz, ja mogłem już tutaj wyjaśnić jakieś piętnaście razy, a tego nie zrobiłem, bo jest śmiesznie, jest serio śmiesznie z nim, no serio jest, jest śmiesznie. Oj, jednak nie, jednak nie, gościu, no to lejemy cię, on teraz gościu w ogóle okrada Agentixa, jakby nie ma takiej w ogóle opcji, typie, zostaw tam Agentixa, bo nie, nie są twoje, to jest proste, jakby zaraz mi tutaj okradniesz, co? To nie jest w ogóle śmieszne, gościu, więc teraz my do ciebie polecimy. On coraz bardziej mi ucieka, dobra gościu, stój, zatrzymaj się, zatrzymaj się w tym momencie, w tym momencie masz stać, rozumiesz to? Masz stać, lecimy, lecimy, lecimy. On non stop pisze, ej, serio, on tak bardzo nie ogarnia tej klepy, jakby ja w ogóle to jest dziwne, że byłem zdania, że Abra się, się w tej grze bije serio ode, ode mnie milion razy lepiej, ale teraz z tego co widzę, tak po prostu nie jest, chyba że on się po prostu na tym jakoś nie może skupić, nie mam pojęcia, ale chłop dosłownie, no jakby chciał ze mną walczyć, ale nie mógł, co nie, jakby tak to wygląda na moje oczy, więc lecimy gościu, lecimy, lecimy z tobą, lecimy, okej, łuk się wbija, teraz masz trochę mniejsze szanse ucieczki, więc voila, to jest w ogóle wyspa Maciocha, no okej, skoro atakować już wasz gang, to wasz gang, proszę bardzo, ja mogę go atakować z wielką, ale to wielką przyjemnością, więc T N T-Xon mordo leci, T N T-Xon mordo leci tutaj normalnie, proszę bardzo, sam się prosiłeś, byku, jakby też żeby nie było, ja, ja, ja to później na, na, naprawię, moi drodzy, więc to akurat chill, jakby to jest tylko na cele tego pranka naszego, na tego pranka odcinkowego, więc teraz łap to, gościu, łap to, łap to, czy on teraz nam zginie, czy on teraz zginie, czy on teraz zginie, nie wiem ile ma H P, ale musi mieć teraz mega mało H P, musi mieć teraz mega mało H P, ale to bardzo mało H P, okej, dobra, gościu, dostaniesz bana zaraz, ogarnie się czy nie? Nie, moi drodzy, to jest prank, więc nawet tutaj e, może i ryzykujemy banem, ale jest to ważne, żeby to zrobić, co nie, serio, okej, ogarnij się, nie ma, nie ma, nie ma takiej w ogóle opcji. Mamy tu jeszcze kolejną potkę na Poisona, więc idealnie, proszę bardzo, gościu, wojna to wojna, jak już mamy ją niby startować, mimo tego, że to jest prank, to na, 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 na grubo, co nie, a nie byle jak, a nie byle jak, gościu, więc teraz cyk, cyk, cię tutaj po prostu lejemy. O kurde, chyba to wszystko zaszło minimalnie zbyt daleko, moi drodzy. Też, żeby moi drodzy, żeby nie było, to jest też tak oczywiście, że no ja tutaj mój temków nie wezmę, bo to byłoby minimalnie nieuczciwe, więc sobie teraz po prostu będziemy stali, czekali, że on tu przyjdzie spokojnie. Ja postaram się być uczciwy, tylko ja się tylko boję o to, że on mi pisał o tym banie i ja się po prostu mam takie obawy, okej, chyba mi bana nie, nie dał, bo to by się już dostało, więc spoko. Czekamy na niego, itemy oddajemy, ale bądźmy honorowi i, nie, i to i tak nie będzie, że mówię zaraz, wiecie, weźmiemy, nie ma takiej w ogóle opcji. Ja jestem człowiekiem honoru, więc mu piszę, okej, przegry, przegrywasz wojnę i tyle, gościu, niech będzie. On teraz w ogóle będzie stracił jakiś maksymalnie spory level, bo chłop pewnie tutaj sobie expi przez parę dni, a nagle, no nie ma tak dobrze, co nie? Nie ma tak dobrze, tutaj po prostu wojna leci, moi drodzy, pełną parą. Ja chyba mam nawet zaraz na jakąś sekundę, chociaż na chociaż taką sekundę, bo chłop tutaj widzę, że po prostu tak nie ma szans, jakby spójrzcie, jak my go tutaj lejemy, jakby mimo tego, że to jest prank, to teraz sobie wyobraźcie, Jak Abra by tą wojnę i Macioch przegrali w sekundę, gdyby tu jeszcze obok nie był Agentix, jakby serio, jakby Macioch to wiecie, jakby w klepie to by padł szybko, a Agentix by mi tak tutaj pomógł, że tutaj w ogóle by nie mieli absolutnie najmniejszej szansy Aberka, więc chyba wiesz jak jest, no trochę ci współczuję. Okej, on to czyta, więc idealnie, on już wie, więc teraz sobie też zgarniemy tabliczki, żeby potem były na jakieś inne okazje, żeby to nam starczyło wszystko. Okej, więc teraz cygi, cygi, cyk, proszę bardzo. I chyba cóż, teraz go tak minimalnie bardzo nastraszmy, teraz go nastraszmy fest, okej, on myślał już, ale nie, nie, nie gościu, to był tylko prank kolejny. Ej, to jest takie mocne prankowanie tego człowieka, jakby spójrzcie jak Abra, tutaj wiecie, myśli, że jest mega poważnie, a w sumie ja sobie tylko z niego żartuję, jakby totalnie, jakby to jest najlepsze, ja sobie tylko z niego robię bekę tutaj, więc no, mega, ale to mega mocne. Elo byku, witam bardzo gorąco i znowu w ciebie tutaj uderzam. Ej, serio, jakby tak szczerze powiem wam, że ja myślałem, że go w tym odcinku już tutaj totalnie dojadę, ale ja się tylko boję o to, że on to weźmie zbyt do siebie i się na mnie bardzo zemści za tego pranka. Jakby ja mam też takie odczucie, że on po tym pranku może bez żadnych tutaj pozorów, może tak się nie wydaje, ale wbić na moją wyspę i mi ją rozwali, co nie? Jakby spójrzcie, on, on już teraz zrobił bez powodu to, to, to co będzie, jak ma mega wyraźny powód, co nie? Jakby to mi wygląda na takie coś, co warto byłoby jakoś tutaj, wiecie, z nim może wyjaśnić, nie wiem, albo się wbić na jego wyspę i go nastraszyć kolejną ilością T N T gościu, więc uwaga, uwaga, lecimy sobie z tym. Elo, obera, elo, elo, elo. Moje T N T, w ogóle oddawaj moje T N T, gościu, ono jest moje. Jak on teraz wbije do mojej wyspy i w zasadzie to jest, jestem po prostu wkurzony, okej? Więc no, on chyba tego nie zrobi. Okej, gościu, no to ci chyba znowu lejemy, co? To ci chyba znowu tutaj lejemy. Czemu on mnie nie bije? Jakby on tak bardzo nie ma tutaj szans, jakby spójrzcie. On tak bardzo tutaj nie ma szans, no i w końcu mnie leje, jakby, no, spa spadaj gościu stąd, to chyba jest ważna informacja do mnie, więc no, okej. No ja może teraz sobie po prostu wbiję do jego domku i zrobię z nim jakieś cuda. Ziomki, mój straszak jest gotowy, ponieważ jak teraz mnie Abra wbije, to ja sobie po prostu szczelę tutaj w tej jedno T N T, no i chłop, no po prostu się bardzo, tylko mam teraz taki dylemat, czy w ogóle mam to robić, czy jednak nie, ponieważ to jest coś, co by już mogło go serio bardzo do tego, wiecie, podburzyć, żeby on wbił do mnie i mój cały domek zmiótł z powierzchni ziemi. Więc jak tu wbiję, to go po prostu nastraszymy, że to próbuję zrobić, ale spokojnie, to będzie tylko z mojej strony prank, który nie dojdzie do skutku, ja mu tego domku nie wybuchnę, bo to byłoby słabe, ja taki nie jestem, jak na przykład on, który zniszczył mój, mój domek Agentixa, o to już w ogóle kolega jest, więc no, niech się boi, niech się boi. On, on to olał? O nie, on idzie na moją wyspę. On idzie na moją wyspę. On idzie na moją wyspę, ziomeczki, nie, nie, Aberka, nie rób tego, chłopie, jak... Jak, jakby, nie, jakby to był tylko prank, jakby ja tutaj tylko prankuję. To był prank, to był prank, napiszmy to może. To był prank, to był prank, halo, to był prank. Nie ma wojny, iks de, nie ma wojny, ej, halo, to był prank, typie, to był prank, to był prank, to był prank, typie, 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 mój dom. Mój dom! Mój dom! Nie! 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 Teraz to masz za swoje! Teraz to masz, kasztanie placek, nie? Teraz to masz, ty jeden, ty placek, ty! Typie, ty! Nie ma opcji, żebym teraz się nie wyjaśnił, nie? Teraz to padniesz na mojej wyspie! Padniesz na mojej wyspie i będziesz błagał o litość, serio! Ja to robię pranka, a chłop mi... On ma totem w ogóle! Ej, właśnie! O tym...
Zapomniałem w ogóle wspomnieć, ale serio zauważyłem, że on ma, moi drodzy, totem, jakby to, to już zauważyłem, go wyjaśniłem, więc to jest takie mega niepokojące. Bo nawet jak już będzie miał me mega mało H P, to on to przetrwa, co nie? Więc on teraz po prostu widzę, że robi wszystko, by mnie wyjaśnić, co jest niepokojące, okej, to jest bardzo niepokojące, ale spoko, teraz sobie jem tutaj refila kolejnego, mam ich sporo na całe szczęście jeszcze, ponieważ sobie tak taki plan użyłem, żeby sobie ich wziąć serio dużo, więc lecimy dalej z tym gościem. On tutaj widzę, że po prostu po, na, na, na powoli jakoś pada i już ucieka bardziej, on musi mieć już serio mega lowa, więc jak nawet tutaj sobie strzelam z łuku, żeby on miał serio bardzo mało H P i żeby go normalnie tutaj wyjaśnić, naprawdę, bo chłop tutaj nie ma absolutnie może takiej możliwości, aby w ogóle hełmu już widzę, że padł, hełmu padł, hełmu padł, lecimy z nim, moi drodzy, lecimy z nim, hełmu padł, on już nie ma nawet hełmu, on już nawet nie ma hełmu, to jest taka idealna okazja, aby go wyjaśnić, serio, idealna, chociażby mu padł ten totem, jak, jakby serio mój celem jest teraz to, aby padł mu totem, okej, to jest mój teraz jedyny cel, więc błagam Elvisoo, zrób to, Elvisoo, robisz to, serio, to jest moja tutaj jedyna okazja, aby on go normalnie stracił, co nie, to byłoby świetne, więc zróbmy to, proszę, zróbmy to, jakby nawet jak on już go straci, to ja mu odpuszczę, wiecie, jakby serio, to jest mój taki jedyny cel, aby on go już nie miał, wiecie, bo wtedy się będę czuł, czuł, czuł takim zwycięzcą. W ogóle moja zbrojka jest tak niesamowicie niezjechana, że to jest aż dziwne, że serio chłop, mimo tego, że tutaj wbija i normalnie mi robi harmider na wyspie i mi tutaj walno sporo T N T, to moja zbrojka jest w perfekcyjnym stanie, więc tutaj gościu akurat powiedziałbym, że się nie postaram najbardziej na świecie. I masz tu jeszcze z łuku, co? A masz tu jeszcze z łuku przy okazji, proszę bardzo, masz tu z łuku, a tak się bawimy, co? Stoisz sobie z jakąś kratą, typie, tak? Spokojnie, kratę można zniszczyć, więc bardzo mi przykro, Aberka, bardzo mi przykro, wiesz, serio mi bardzo przykro. Okej, więc teraz się tutaj sobie gościu po prostu lecimy, niszczymy tą kratę, okej, no i strzelamy, no i strzelamy, <laughs> ale proste, co nie? No i już tutaj widzę, że ucieka, więc bardzo fajnie, a ucieka, wiecie co? Dam mu sekundę, żeby się, się naprawił, bo chłop nawet nie ma hełmu, wiecie co? Będę litościwy i dam mu hełm, dam mu hełm, bierz hełm, typie, jakby masz, znaj moją litość, znaj moją litość. Da, dałem nawet taką tutaj tabliczkę, on go w ogóle nie przyjął, jaki honorowy typ, jaki dumny w ogóle, co nie? On go nie przyjął, naprawdę, a ja mu go dałem sam z siebie, ponieważ stracił swój. Ej, serio, no, troszkę ciekawa sytuacja, ale mam tylko teraz jednego refila, więc się teraz bardziej boję i jedną botkę tylko, więc jakby co, jestem w dość niekomfortowej sytuacji, ale on nie ma hełmu jednak, bo, bo go nie przyjął, co nie? Więc w sumie to będzie trochę bardziej proste. Okej, mordo, Creeper, no było mi bardzo szkoda, wiesz, było mi bardzo szkoda, jakby ja mu już tak współczuję, że nie mam pojęcia, czy mu nie odpuści, wiecie, ponieważ tutaj chłop w tym odcinku, nie wiem, czy sięgnął dna, ale na pewno był bardzo blisko, żeby tego dna sięgnąć, jakby nie, czy, czy go sięgnął, jakby nie, nie wiem, czy on w ogóle widział tą informację, że to był prank, ale żeby to było jasne, nawet mu ją deklarownie zarysuję przed jego domkiem, żeby on widział, że to był prank i nie ma żadnej wojny, żeby on sobie teraz nie mówił, że jest jakaś wojna i że akurat będzie mnie zaraz non stop atakował i że w ogóle moją całą wyspę zniszczy, bo to był jednak tylko prank i nawet mi się to wymknęło spod, spod kontroli, wiecie, ale chyba każdy przyzna, że było śmiesznie i było warto, bo może sobie ich chłop zginął, ale no wiecie, beczka beczką jednak i tu jest tutaj, to myślę, że najważniejsze, żeby to się wspólnie pośmiać, a nie żeby jakoś tutaj się spinać, co nie? No może spina spiną, ale beczka beczką. E, nie ma wojny, okej, to był prank X D, Nabrałeś się. Proszę bardzo. X D, X D, X D gościu, X D, X D. Nie no, on w to wpadł normalnie, nie? Chłopco się nabrał na pranka Elvisa, no, no i co teraz robisz, gościu, co teraz robisz? Walniesz mnie? Walniesz mnie? Wyjaśnisz mnie? Ja wiem, że chcesz, proszę! Ja się nawet nie ruszam, okej? Wyjaśniaj mnie, ja cię doskonale znam, wiem, że teraz mnie wyjaśnisz, chłopie, to jest bardziej niż pewne, rób to, co chcesz. Czy on teraz po prostu się oddali. Nie mam pojęcia, ale też będę musiał mu tą całą wyspę oczywiście naprawić, żeby nie było. Jestem osobą, która jest uczciwa i jak ja coś zniszczyłem, to, to, to oczywiście naprawię, co nie, żeby tutaj moi drodzy nikt sobie nie myślał, ja to serio naprawię, więc no cóż, nie ma wojny, to był prank X D, nabrałeś się, więc myślę, że tutaj możemy się stąd po prostu już ewakuować powolutku, chłop niech tutaj sobie robi co chce, a ja tylko mu jeszcze dam info-, informację, wyspę potem naprawię X D, więc on też moją, po, potem moją wyspę również na-, naprawił, którą zniszczył ze sporej ilości T N T, chyba tam było pięć T N T, więc grubo, więc teraz powiem tak, było bardzo milutko, Aberka, tam się trzymaj, ja sobie wbiję na swoją wyspę, żyj swoim życiem, elo, a wam oczywiście bardzo gorąco polecam suba i dzwonek, bo jest to bardzo ważne, codzienne odcinki, codzienne pranki, chore filmy i codzienne live o dziewiętnastej, więc to po prostu warto wpadać, być na bieżąco oraz subować mój drugi kanał, czyli Elvisoo Games, na którym macie moje codzienne odcinki z, uwaga, uwaga, jak żeby inaczej, no też tej serii, oraz mojego Instagrama, czyli Elvisoo Podłoga Oficjal, link macie w opisie, tam macie moje zdjęcia, stories, więc też wam go oczywiście bardzo gorąco polecam, więc dziękuję, że byliście, byłem Elvisoo, wy byliście wspaniali, widzimy się dzisiaj na live'iku i jutro na odcinku i elo!